Z tej strony Mruczek Roblox, no i dzisiaj robimy PvP z bratem. Dzikus, Dzikus, ty sobie nie dasz rady ze mną. Ale pamiętaj, nie można stawiać działek! Teraz jak zginę, to się nie liczy, bo mówię, że nie można stawiać działek. I plus jedna kill.
Chyba ja jestem.
A właśnie, że nie robię.
Wiem. Nie.
Gdzie jesteś? Nie można do baz, no to jest oszustwo.
No już idę.
Wywalony. Pszczółki lubisz.
Nie wiem, pszczółek. Co jest? No chyba sobie jaja robisz, mój klon coś zrobił.
Co? To ty? Dobra, pierwszy raz zginąłem. Ale to dopiero jeden raz. Kurde. Kurczę. Chodź tu. Kurczę.
Pieprznąłeś?
To moja czwarta śmierć, powiem, ale ty masz ich z 8, 7. Coś w tym stylu. O nie, piąta śmierć. Dwie śmierci mniej, mniej mam. Dobra.
Ty się uderzyłeś?
Ja mam 6, a ty 8. No tak. Wywaliłem się. A w sumie wykorzystam to, że to jest twój klon.
Kurde, pieprznęło cię to?
No, mnie bardzo nawet powiem.
No, co pieprznęło na znowu?
No tak, niestety.
Czyli masz 2 punkty przewagi, a ciebie pieprznęło?
Nie, 3 punkty przewagi teraz.
O nie, nie wiem, gdzie jesteś. Tu.
Ja tylko na szybką kaskę wszedłem.
Też wezmę sobie szybko kostkę.
Ja po herbatkę poszłem sobie, widzowie. Ej, czy ktoś mi przypadkiem nie kradł?
Nie.
Łukasz!
No serio, nic się żeby nie kradło.
Dzikus.
Tutaj. A gdzie się?
Jest co?
Teraz.
Nara?
Pieprznęło cię?
Nie.
Kurczę, prawie ci pieprznąłem. Też cię czy bri bri brikus bombikusowało cię?
Ja ciebie?
Mnie też nie.
Kurde, prawie.
Nie, mnie też wywaliłeś. Dobra, teraz cię wywaliłem. 3 punkty przewagi. No nie, 4! Kurczę.
Pieprznąłem?
Nie. Tak się składa, że wcale nie. <laughs> Ale się bałem. Myślałem, że mnie walniesz. Nie.
Pchnąłem ciebie?
Nie. Walnąłem. Ja chyba zaraz pójdę po herbatkę. Zostaw mnie! Zostaw mnie. Nie ma! Kurczę, przypadkowo działko stawiłem.
Jak to?
Normalnie. O.
Jak działka? Ja próbuję je rozwalić.
No to spróbuj. Następna eliminacja. 4 punkty znowu przewagi.
Nie, wygrałeś.
Dobra, to koniec tego filmu.